Hej kochane, dzisiaj witam się z Wami w troszeczkę takim innym wydaniu, powiedzmy, bo jak widzicie <laughs> jestem przed lustrem i nagrywam przed lustrem, bo będzie to taki haul taki pokazowy nowych rzeczy, które sobie właśnie nabyłam z Romwe i z Shein, czyli po prostu haul z nowościami i chciałabym również w tym filmie pokazać Wam porównanie, jak rzeczy wyglądają na stronie, a jak wyglądają na żywo, więc postaram się gdzieś w trakcie filmu również robić taką podziałkę i po prostu pokazywać Wam, jak te rzeczy wyglądają. Obok będziecie mogły zobaczyć, jak wyglądają na zdjęciu na stronie i porównać sobie, jak wyglądają na mnie, więc zacznijmy sobie od Romwe i pierwsza rzecz to będzie ten cudny sweterek. Słuchajcie, ja jestem zakochana w tym sweterku. Zamówienie dostałam już, nie wiem, pewnie z półtora tygodnia temu i dopiero teraz znalazłam czas, żeby po prostu ten haul nagrać, ale od tamtej pory ja jestem <laughs> zakochana w tym swetrze i po prostu bez przerwy w nim chodzę. Jak widzicie, to jest taki sweterek dosyć, powiedziałabym, że cienki, bo nie jest to taki gruby, wiecie, sweter wełniany, tylko ten materiał taki sweterkowy, on jest taki dosyć, może nie cienki, tylko taki, wiecie, nie jest taki wełniany, tylko taki, no nie wiem, nie jest typowo taki sweterkowy. I on jest bardzo ciężki, jak widzicie, taki lejący i to mi się podoba, bo dzięki temu te dziury tutaj na ramionach są bardzo fajne, takie duże, naprawdę, i uwielbiam też takie golfiki ostatnio, więc jestem zakochana w nim. Chociaż ostatnio w Londynie muszę przyznać, że robi się mega ciepło i ostatnio jak się ubrałam w ten sweterek do pracy, to było mi trochę za ciepło, ale mam nadzieję, że będę miała jeszcze okazję, żeby go trochę ponosić, bo uwielbiam go, jestem zakochana i jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to już na pewno mnie widziałyście kilka razy w tym sweterku. On też bardzo fajnie wygląda w ten sposób, jak go wkaszę sobie w spodnie, więc naprawdę super sprawa, jest przepiękny. I ten sweterek, tak jak mówię, jest z Romwe. Ok, kolejna rzecz, też z Romwe, chyba dobrze mówię. To jest ta koszula, z której jestem, szczerze mówiąc, średnio <laughs> zadowolona niestety. A to dlatego, że no jak same widzicie, no nie wiem, zobaczycie za chwilę tutaj porównanie z tym, jak ona wyglądała na stronie. No niestety, ale ona wygląda zupełnie inaczej. Jest tylko to, że wiązanie i są kieszonki i kołnierz, ale no w ogóle zupełnie inaczej wyglądała na zdjęciu, była taka fajna, luźna, więc szczerze mówiąc z tej koszuli nie jestem zadowolona i nie sądzę, żebym ją jakoś za często nosiła, może tak jak wkaszę w spodnie, troszeczkę lepiej ona wygląda, ale też jak widzicie, o tutaj możecie zobaczyć tą nitkę, wszędzie są takie nitki po prostu latające, specjalnie ich nie obcinałam, żebyście mogły zobaczyć. Tutaj to jest takie po prostu słabe wykończenie, więc ogólnie lubię bardzo Romwe, ale no jak same możecie zobaczyć, co zdarzają się takie perełki, które no niestety, ale nie są zbyt właśnie fajne, więc no same ocencie, może komuś się bardziej spodoba ta koszula, ale jak dla mnie, no to niestety, ale nie spełnia niestety moich oczekiwań i wygląda ona trochę inaczej niż na zdjęciu. Ten kołnierz też jest taki bardzo wysoki, nawet jak go mocniej wywinę i on tak dziwnie się układa, nie wiem, podejrzewam, że nie będę jej zbytnio nosiła, bo no jak na moje standardy, nazwijmy to, no to nie jest zbyt taka fajna, niezbyt mi się podoba. Okej, kolejna rzecz również z Romwe to taki słodki sweterek. Trochę jest również pognieciony, przepraszam, muszę to wszystko sobie poprasować, te rzeczy, w których będę miała zamiar chodzić, bo tak jak mówię, w tej koszuli raczej nie będę chodzić. I on wygląda dokładnie tak, jak wyglądał na stronie, więc z tego jestem bardzo zadowolona. I szczególnie mi się podoba tak, zobaczcie, całościowo, jakoś wydaje mi się, że pasuje do mojej karnacji i do koloru moich włosów, więc <laughs> jestem z niego zadowolona. Nie jest to jakiś tam, wiecie, nie wiadomo jaki ciekawy krój i tak dalej, ale właśnie no, o tym miałam wspomnieć, to takie są nowości bardziej powiedzmy basicowe, bo chciałam jakieś takie basiki <laughs> właśnie sobie kupić. Coś, co po prostu do wszystkiego będzie mi pasowało i myślę, że ten sweterek czy do jeansów, czy do właśnie czarnych spodni, tak jak teraz. Zobaczcie, bardzo fajnie wygląda, jak sobie tutaj wkaszę. No wygląda ślicznie. Gdyby nie to, że jest taki pognieciony, <laughs> za co Was serdecznie przepraszam, to po prostu no, jest bardzo ładny, taki wiecie, delikatny. Ten materiał też jest dosyć cienki, więc myślę, że teraz na taką pogodę, jaką mamy, to jest po prostu idealne, żeby zarzucić na niego, no nie wiem, kurtkę skórzaną i po prostu można wyjść. No i ostatnia rzecz również z Romwe, z której niestety <laughs> możecie zobaczyć, że nie jestem zadowolona. To jest sweterek, po którym miałam takie spore oczekiwania, wobec którego miałam oczekiwania, ale zobaczcie, to jest chyba, to jest jeden rozmiar, ja rozumiem, że może być oversize, ale no zobaczcie, on jest po prostu ogromny, nawet same te rękawy możecie zobaczyć, że są mega takie szerokie, więc no niestety, ale <laughs> niezbyt mi się podoba. Jedyne co mogę z nim zrobić, to jak również go, chciałam go nosić takiego luźnego, wiecie, właśnie taki puszczony, ale niestety jak widzicie on wygląda nie za ciekawie, więc jedyne co, to jak go sobie tutaj tak wkaszę, no to wiecie, jako tako, jako taki naprawdę oversize'owy sweterek, może kiedyś go założę, ale naprawdę nie wiem, może możliwe, że oddam go komuś, kto jest troszeczkę, wiecie, większy, postawniejszy ode mnie, bo no niestety jak dla mnie, o i tutaj ma takie rozporki, które też tak w ogóle nie spełniają funkcji, dlatego że te rękawy są i tak mega po prostu luźne, więc no niestety nie wygląda to zbyt estetycznie, możecie sobie zobaczyć. Plus kolor, który według mnie na stronie wyglądał, zresztą za chwilę zobaczycie porównanie, na stronie on wyglądał na Taki beżowy, ale taki szaro-beżowy, a w rzeczywistości tego też nie widzicie za bardzo w kamerce, ale w rzeczywistości on jest po prostu taki żółto-kremowy, wiecie o co chodzi, taki troszeczkę jakby był zżółknięty, więc ten kolor też mi nie odpowiada i niestety to jest kolejna <laughs> rzecz, z której nie jestem zbytnio zadowolona, więc takie są zakupy właśnie przez internet. No czasami można trafić na prawdziwe, fajne perełki, a czasami no niestety trochę się zawieść. Ok, przechodzimy do zakupów z Shein i to jest pierwsza rzecz, w której jestem zakochana. Jak widzicie, bardzo, bardzo prosta, zwykła bluza, biała, ale fajnym akcentem jest to tutaj na dole takie wiązanie, w którym ja jestem zakochana. Naprawdę ostatnio jestem ogromną fanką takich mega prostych rozwiązań, czyli po prostu zwykły biały t-shirt albo coś tutaj właśnie prostego na górę, czarne spodnie albo jeansy i po prostu wychodzę. Dlatego też bardzo mi się podoba ta bluza, jestem z niej mega zadowolona, jakościowo jest fajna, jest taka dosyć gruba, ale też nie jest taka nieprzepuszczająca powietrza, ten materiał jest taki typowo bluzowy, nie taki śliski, jak czasami przychodzą nam właśnie z chińskich stron różne bluzy, takie śliskie, wiecie o co chodzi, to ta bluza jest naprawdę fajna, bawełniana i bardzo przyjemna dla ciała. Jestem mega z niej zadowolona, więc jeśli chodzi o ten produkt, to w 100% Wam polecam, bo naprawdę jest wspaniała. Kolejna rzecz z Shein i tym razem jestem tak pół na pół powiedzmy zadowolona. Jeszcze tej bluzki nigdy nie założyłam, bo zobaczcie, ten dekolt jest naprawdę duży, jak na tak mały biust, przyznajmy, <laughs> jaki ja mam. Ten dekolt jest trochę za duży i taki za luźny, że wiecie, mam wrażenie, że się przychylę i wszystko mi wyskoczy. Podoba mi się to, że te ramiona są powycinane, ale też trochę inaczej to wyglądało na zdjęciu, więc no niestety jestem średnio zadowolona. Zastanawiam się też, czy po prostu nie nosić jej tył naprzód, bo też <laughs> fajnie wtedy wygląda, a to wycięcie na plecach jest takie, wiecie, jakby było specjalnie po prostu do pleców przeznaczone, więc zobaczę, jak to wyjdzie. Ja oczywiście z moją manią wkasywania muszę ją wkasać i myślę, że tak wygląda trochę ciekawiej i naprawdę bardzo, no bardzo tak przyjemnie. Chociaż jak widzicie, tutaj sobie trochę podniosę te ramionka, ten dekolt nie jest taki aż ogromny, więc no, co kto lubi. W ogóle robi się strasznie ciemno, więc muszę się trochę pospieszyć. Okej, kolejna rzecz z Shein, w której jestem po prostu zakochana. Ja uwielbiam te momenty, kiedy rozpakowuję, coś tam mnie zawiedzie, ale później trafia się taka perełka, no zobaczcie. No to futerko jest po prostu niesamowicie cudowne, jest tak przyjemne i tych włosów aż tak bardzo nie gubi, bo mam futerko z chyba Romwe i takie czarne, pokazywałam wam kiedyś, które mega gubi te włosy i po prostu ja jestem cała wiecznie we włoskach, jak w tamtym futerku chodzę, z tym nie mam takiego problemu i ten kolor strasznie mi się podoba, bo to jest taki szary z lekką taką nutką lawendy.
Nie wiem, czy to słyszycie, jak zaczęło lać, dlatego jest też tak ciemno. Troszkę mnie to denerwuje, ale damy sobie jakoś radę. Myślę, że możecie spokojnie zobaczyć, jakie śliczne jest to futerko. Ja również już wiele razy wrzucałam zdjęcia właśnie w tym futerku na Instagrama i też Wam się bardzo podobało, więc no naprawdę super. Ja w ogóle jestem ostatnio fanką, wiecie, założyć sobie kurteczkę skórzaną i na to takie futerko i wyjść i po prostu czuję się wtedy no idealnie, po prostu to jest totalnie mój styl, więc naprawdę bardzo Wam polecam. Jestem mega zadowolona z tej właśnie kamizelki. No i ostatnia rzecz, którą chciałabym Wam pokazać w tym haulu, to jest właśnie taka kamizelka. I tutaj potrzebuję Waszej rady, bo bardzo mi się ona podoba, zobaczcie, jest taka długa, ale potrzebuję Waszej porady, bo nie mam pojęcia naprawdę z czym ją nosić, więc jeśli macie jakieś pomysły, dajcie mi znać. Znaczy wiecie, wiadomo, do jeansów super, a tu na górę co? No powiedzcie mi, bo ja naprawdę nie mam pomysłu. I tak związałam, żebyście zobaczyli, jak wygląda związana, ale raczej będę ją nosić w ten sposób, taką rozpuszczoną. I właśnie, no powiem Wam, że podoba mi się. Nie jest to jakiś tam szał, ale ostatnio strasznie podobają mi się właśnie takie długie kamizelki, więc jeśli macie pomysł, jak ją wystylizować, to dajcie znać. W ogóle ten materiał, nie wiem czemu mi się zbliżył podgląd. <laughs> Ten materiał jest taki śmieszny, taki trochę śliski i jak widzicie gniotący, więc muszę ją też porządnie wyprasować, bo u mnie w szafie jest trochę ciasno i nawet jak ją sobie wyprasuję, to ona się bardzo gniecie, więc z tym trochę taki minus, ale mimo wszystko myślę, że bardzo fajna, tylko że no właśnie mam trochę problem, mam drugą taką czarną, którą widziałyście w lookbooku jakiś czas temu i w tamtej jestem zakochana i tamtą po prostu mogę do wszystkiego założyć, do tego outfitu, jaki teraz mam na sobie, bym tą czarną założyła, a to naprawdę nie wiem, do czego ją nosić, więc podrzućcie mi pomysły, jeśli macie, bo jakoś, no nie wiem, nic mi nie przychodzi na tą chwilę do głowy, z czym ją po prostu połączyć. Zobaczcie, jest mega długa, taka za kolano, tak na pół łydki, więc naprawdę fajna sprawa, bo mi się podobają właśnie takie mega długie te kamizelki. Jeszcze bym chciała jakąś taką najlepiej szarą, ale do samej, do kostek praktycznie. I właśnie, no nie wiem, na szarą też mam mnóstwo pomysłów, a na tą beżową jakoś nic mi nie przychodzi do głowy, więc dajcie znać koniecznie. Okej, więc to by było na tyle. Dajcie kciuka do góry, jeśli film się podobał, troszeczkę w takiej innej formie i dajcie znać, czy wolicie na przykład tego typu filmy, czy lookbooki, czy takie haule, w których po prostu siedzę i pokazuję Wam ubrania. Myślę, że lookbooki będą po prostu miały największą ilość fanów, więc postaram się nagrać też kolejny lookbook. Jeśli dacie mi znać właśnie, że taki lookbook chcecie, to postaram się w najbliższym czasie właśnie tego typu film nagrać. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy. Dzięki Wam, kochane, za oglądanie. Subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujecie i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa, buziaki!